Cześć kochani, jestem Weronika i dzisiaj mamy taki challenge. Kilka... Nie. Kto najdłużej będzie w namiocie, ten wygrywa. Oczywiście teraz jesteśmy w kuchni, bo bierzemy kilka swoich przedmiotów. Ja wzięłam...
Ja mam sześć!
Ja mam...
Kanan!
Ja mam kocyk, kołderkę,
A ja mam...
poduszkę, cicho.
Ja mam mopsa, którego Wiki dostała na święta.
Eee... No i to wszystko. I telefon. Ale jeszcze świąt nie ma.
Ale ja, ja tobie już dałem, jak ty te dziwne auto upośledzone.
Więc nie. Ja mam jeszcze siedem rzeczy. Nie.
A ja mam...
Sześć. I nie wiem, co wziąć. Hmm.
Poczekaj!
Dobra.
Coś tu jest do jedzenia.
Zrobię sobie herbatkę.
Kaska.
Okej, więc ja wezmę sobie kaszkę, łyżeczkę, to przede wszystkim. I do tego nastawimy jeszcze wodę na herbatkę.
A jakby co, to ja robię parówki.
Więc zrobię
Bo ja lubię parówki. Haha!
parówki, a ja teraz czekam, aż się woda zagotuje.
Haha! A ja mam jedzenie i picie, a ty masz tylko kaskę i jakąś nudną herbatę.
No. Jeszcze nie mam herbatki.
Na jeden...
Okej, więc ja sobie wzięłam cukier. Yy, całą taką, bo ja spakowałam też sobie dużo woreczków tych herbatki, ponieważ nie mogę wziąć całej. Wzięłam kuferek. Proszę bardzo. Oj, tu się chyba coś podarło. Taki kuferek z żarciem.
A wiesz, że to jest opakowanie po ziemniakach? Bo ma trzyma ziemniaki.
Wzięłam Dobra. Kubeczek, gofry sobie wzięłam, łyżeczki. No i teraz czekam, aż mi się woda zagotuje. A, to teraz trzeba czekać, aż woda się zagotuje. Bo ona się ciągle gotuje, ta woda. Co chcesz? Ojejku, już idę. Już idę. Czego chcesz?
Mue, mue, mue. To już zaraz się zamknie.
No, zaraz się challenge zacznie, tylko trzeba czekać na wodę! Tak sobie maszerując i czekając, aż się woda zagotuje. Wpadłam na pomysł. dwadzieścia cztery godziny na balkonie. Mama się nie zgodziła, to wpadłam na, na challenge. dwadzieścia cztery godziny pod choinką. I kontra jeszcze challenge. dwadzieścia cztery godziny w lodowatej wodzie w wannie chcecie? Mm, bo ja chcę taki challenge. Z moim bratem oczywiście stawka będzie również O sprzątaniu pokoju. Na przykład jak ja przegram, sprzątam mojemu bratu pokój, a jak e, wygram, to mój brat mi sprząta mój pokój. A wiecie, ja jeszcze specjalnie na bałaganie. Mm. I nie mogę się strasznie doczekać. Ui, wracajcie na ziemię. Ale weźcie... On ciągle nie chce gwizdać. Wezmę coś jeszcze sobie do jedzenia. Postanowiliśmy również spać w tym namiocie. Jest godzina siedemnasta trzy. Challenge się jeszcze nie zaczął. I będzie długo, bo już trwa kilka minut ten filmik. Okej, ja nadal czekam i czekam i czekam i nie wiem, jak wyjdę jutro z psem, więc tak, yy, ja wyjdę. W sumie będzie dużo, bo to dwadzieścia cztery godziny. No, a zacznę też challenge chyba. Yy, nie wiem o co. Zaczniemy challenge możliwe, że siedemnasta trzydzieści, siedemnasta, siedemnasta dwadzieścia. No, bo ta woda nie chce się zagotować. Ciągle się gotuje. I w ogóle to moje tło do nagrywania TikToków. Czasami na nim, rzadko. O, chyba to na folię bąbelkową. Popatrzcie, mam jeszcze taki kubeczek termiczny. I like me woman. Dobra, chcecie zobaczyć TikToka? To ten moment zaraz będzie na TikToka i będzie dwie minuty dokładnie za trzy, dwa, jeden. Bu, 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 bu. I like me woman. I like me jak ma prędkość. Like me jak ma prędkość. Bu, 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 bu. I like me woman. I like me jak ma prędkość. I like jak ma prędkość. Więc to był sobie taki TikTok. No, TikTok. Jeszcze, jeszcze trzeba na TikToka wstawić. I okej, już chyba zaraz rozlegnie się gwizdek. I dobra, bo to już mocno dosyć poruje, a ja sobie zjem troszeczkę rybki. Mm. Już chyba zaraz gwizdek będzie. Gwizdał. Mm. Ogólnie nie wiem, jak my się jutro przebramy, bo mam... Przebierzemy. Mam taką bluzkę szarą i spodenki też czarne.
No. A w ogóle masz taką strzałeczkę obok. Zapisz na playliście. I ten przycisk to jest taka małeczka, mała strzałeczka w dół. Naciśnij ją, będziesz miał opis. Klikniesz w link w opisie, trafisz na mojego TikToka i Instagrama. Uwaga, będzie odcinek na Sylwestra. Taki specjalny, nie mogę się doczekać Sylwestra, to jeszcze chwilę. Na święta również będzie odcinek specjalny. <sighs> No, vlogmas. Jeden? <laughs> No. Oficjalnie ja już jestem w naszym namiocie, woda się zagotowała. Mamy pełno żarełka, a więc można uznać, że ja już auć challenge zaczynam. No i nie mogę się wyprostować, muszę siedzieć skrzywiona. Jeszcze szybko pokażę, co mam. Mam kubek termiczny. Mamy takie płatki kukurydziane. Mm. Mamy mleko. Mamy dwa inne kubeczki. Mm. Mamy gofry, Wojtek wziął sobie parówki. Ja mam jeszcze cukier. Mam em, dżem, żeby mieć co posmarować. Ja mam sobie kubeczek z reniferkiem. I mam jakiegoś.
Ja już zaczynam.
Zaczynasz już też? Ja sobie wzięłam kilka gofrów. Wzięłam sobie jeszcze inną kaszkę.
A co ty wzięłaś?
I ryż, kilka worków herbatki, nóżyk, yy, dwie łyżki.
Ale posuń się, bo tyle tego wzięłaś. Wiesz to gdzieś tam. Połóż, bo tyle tego tam wzięłaś.
Dobra, moment, zrobię cięcie. Okej, więc tak. Już jest challenge.
Gofry z dżemem.
Challenge już jest zaczęty. Uważaj, żeby się, żebyś się nie oparzył. Wrzucam worek. Wlewam troszeczkę. A już jest nalane. Dobra. Ja mam jeszcze sobie wzię- wzięte czekoladki.
A ja właśnie chciałem, a nie wiem gdzie były.
To były moje czekoladki.
Ale moje chciałem. Dawaj, cukier.
Dwie łyżki cukru.
A mogę więcej?
A ty też chcesz herbatę?
<laughs> Mhm, daj.
Poczekaj. O, Wojtek, może w tym będziemy robić herbatkę.
Bo ja łyżki zapomniałem. Dasz?
Ej, to nie jest w ogóle gorące.
Bo to jest ten kubek jakiś dziwny.
No. Serio, chłodny jest. Zobacz sobie, złap tutaj, gdzie nie ma, gdzie jest woda.
Faktycznie.
No.
Bo to jest taki specjalny kubek.
Ła.
Czwarta. Piąta.
Mądry jesteś? Czemu sobie łyżeczki nie wziąłeś?
A nie wiem. Zapomniałem, tak mi z głowy wypadło.
Dobra.
To.
Daj.
Daj wody, daj dzbanek.
Dzbanek. To co, ty samą wodę z cukrem będziesz pił?
Nie, jest to. A jak to otworzyć?
Normalnie, jak gwizdek wyciągasz. A, kolejny.
Ale to... O! O!
Wiesz co, ja bym ci pomogła.
Pomóż!
Oh my god!
Ja się boję tego.
Boisz się?
Tak.
Dobra, ja ci dam jeszcze...
Ja dokończę moje gofry. A, no.
Masz herbatę. Zaraz się wsadzisz.
Ale to jest ciepłe.
Podłoga, o, żeby sąsiadom się ciepło nie zrobiło. Nie?
No.
Aj! O! Dobra.
Mm, mm.
Więc tak, mamy już herbatki zrobione. No, u mnie to jest troszeczkę szkoda, bo wiecie, to jest jednak chłodne. Widzicie, normalnie to dotykam.
A ja dodałem e, sześć e, cukru.
Ała. Oddaj moją łyżkę.
Czekaj, bo muszę to gówno zatopić.
Lol.
O nie! Patrz, to atakuje mnie!
Dobra, użyję łyżeczki do kaszki.
Nie, nie. Boże.
Uważaj, żebyś nie wywrócił. Zabiorę ci poduszkę. Uuu, wiesz jak... Auć. Ej, czy wy tu widzicie, jak to wygląda? Wojtek, widzisz, jak to wygląda? Zobacz. Jakbym miała gówno na łyżeczce. No.
O, ja robię delikatesę centrum. Ktoś zamówił sobie gofra z nie wiem czym nawet.
Z płatkami. I z dżemem.
Płatkami, z dżemem. Ale ten dżem nie jest zwykły. Bo będzie podwójny dżem! Dawaj ten dżem.
Kurka.
Bo ja chcę zrobić podwójny dżem.
Było nie było?
Dawaj dżem! Ziom ją.
A ja nie wiem, gdzie to położyć.
Dawaj nożyk, ją ziom. Weź tu sobie tak, tam, gdzie jest ta lampka.
Nie.
Dobra, to łyską twoją.
No masz. Hmm. Dobra, położę to na kaszkę. Bo ta kaszka się zagrzewa. Też? Dobra. Mm, zapach ma prześliczny. A co jak doleję, doleję do tego troszeczkę coli?
Nie, to moja kola, a faktycznie mieliśmy się dzielić.
No.
Bo zostajemy tu na całą noc.
Tylko łyczkę. Niedużego chciałam się napić.
I powiedz mi, czy będzie lepsze. I wisienka na torcie. Czyli te dziwne płatki kółkowe.
Kukurydziane i kółkowe, no. Miodowe.
I miodowe.
Miód z dżemem.
Gofr, miu, gofr, yy, te.
Gofr!
Gofr, dżem, yy, płatki, dżem, płatki.
Ej, dobre!
Yy, to dawaj mi przelej tu troszkę coli.
No tylko, że za gorące. Dosyć ciepłe. Dobra, ogólnie teraz jest godzina siedemnasta dwadzieścia cztery, więc już troszeczkę tutaj <laughs> długo siedzimy, możecie liczyć. No i w ogóle. No i ogólnie.
A ja dalej robię moją kanapkę, nie zauważyłaś?
Nie. Ja myślę, że ja sobie czekoladkę podjem.
No Wiki, będziemy robić drugą część, nie?
Nie! Wracaj! Dlaczego? E, rano?
No bo... Nie, może dzisiaj jeszcze zrobimy. No bo ten film no, za dużo trwa. Patrz, jest piętnaście minut i trzy sekundy. O.
Już kupiłam wodę.
Wiki, mogę jedną czekoladkę?
No dobra, masz.
Dzięki. Mm, mm.
Mm. Myślałabym tak, że zrobiła półgodzinny filmik.
La, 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 la.
Mm, nie no.
Klasyka.
Nie no, dobra, ten film jest najwyżej pół godziny.
Mm.
Mm.
Też nie, nie dobre te czekoladki.
No.
Jakieś, ła. Chińskie podróby.
A ze sklepu.
Mm, ale i tak zjem.
Aha! Wiktor spadł dżem. O!
Nie spadł.
Muszę założyć moją rękawicę nieskończoności, którą robiłem pięć minut. Nut. Patrzcie, jaka zarąbista.
Pół godziny.
Patrzcie, tu są klejnoty. No pięknie. O.
O, już mi się rozpuściła troszeczkę.
Muszę ją teraz założyć. Idealnie.
Mniam.
Pokaż jak jem. Gofr kontra Wojtek.
Jezus Maria, daj gryza. Ej. Mm, dobra. No nie czuć już tego. Wcześniej ten gofr był taki nie za bardzo dobry.
Teraz nie czuć gofra, co, co czuć? Dżem, dżem.
No. Czemu pies szczeka?
Bo jest głupi. O Boże, jaki jeszcze ode mnie?
Tak szczerze to...
To wygląda jak kupsko.
No.
Kupsko Ariany.
Ale chodź. Dlaczego?
Nie lubię Ariany, bo wygląda jak kupsko Ariany. Um,
Widzisz, ten hak z trum trum nie działa.
no. Nie działa.
Bo to się zrywa. Ej!
Działa. O?
Ja się pomyliłam.
Tylko to dobrze nie.
Niech kaszki się grzeją.
Oczywiście. Nie to, nie to.
Smokuś?
Pan Grzesiek mówi,
Uważaj! Uważaj, żebyś nie wylał.
zostawcie łapkę w górę. Nawet ma inny głos, tak jakby zapchany. W sumie ja mam, bo... No zostawcie po prostu łapkę w górę i... A macie! A macie! A macie!
A, ej, gorące.
Misiu, przestań. Przestań. A macie.
Dobra!
A macie.
Spokój, smaku! <laughs>
Idź ty.
No. I my zamierzamy tu spać i położymy się gdzieś o dwudziestej. Więc nie wiem, co będziemy robić jeszcze przez yy, półtora, przez półtorej, dwie godziny. Ale wziąłam kołderkę, to jest jedyny plus, bo Wojtek ma tylko poduszkę.
Z mopsem.
<laughs>
Nie! Tam, pam, pam. Mam koc.
A koc też masz?
Koc mam.
Ja też mam koc, tylko że żebyś się prześcieradło.
Wykorzystam jako...
Masz tu na podłogę.
Kopnęło mi!
<laughs> Nie piszcz.
Się to boli. To najlepiej odsunę. Kole dam tutaj. Eee.
Ała. Też się oparzyłam, tylko że na siebie nie wylałam.
Daj jakąś ścierkę, bo tutaj jest patrzek brudna.
Trudno. Co się nasypiłeś?
To nie ja! A tu dżem jest. Co ja poradzę w ranach po godzinie?
Dobra, więc ja już kładę, tylko że nie idę spać. Zaraz idę oglądać TikToka. Hmm. Okej, jeżeli chcecie drugą część, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Muszę wytrzeć.
A ja się z wami żegnam, pa pa!